Witam. Witam, drogie koziorożce. Październik już mamy. Ja to nagrywam grubo wcześniej, dlatego że od 15 września do 30 października, czyli do końca października czy 31, nie będę po prostu robić prywatnych rozłożeń kart. Więc jeżeli chcecie, to możecie być naniesieni na listę oczekujących na miesiąc listopad, ale musicie w pierwszym rzędzie po prostu zapłacić. I dopiero będę mogła Wam czytać te karty w listopadzie. No, jadę na południe, zaczynam nowe życie i jestem bardzo z tego powodu zadowolona i szczęśliwa. Mam nadzieję, wierzę w to mocno, że to będzie dla mnie po prostu nowy start w życiu. Więc potrzebuję trochę czasu, żeby poszukać tego mieszkania i się usadowić. Także to by było tyle, jeśli chodzi o ogłoszenie prywatne moje. No a 8 października Wenus wchodzi do Panienki. I tutaj możemy się pobrać, możemy zaręczyny jakieś mieć, możemy poznać nowego partnera, czy też przyjaciela, możemy też i zawrzeć jakiś związek biznesowy, partnerski. No, a jak wiecie, Wenus rządzi wszystkimi związkami biznesowymi też i pieniędzmi, więc jest w Panience. Panienka z kolei przywiązuje bardzo ważną wagę do detalów, do małostkowych rzeczy, do pierdółek, jak ja to mówię. No takie są panienki, ale czasami te pierdółki też nam po prostu w życiu mogą pomóc. 9 Merkury wchodzi na drogę prostą. I to jest piękny aspekt też, dlatego że już jeżeli były jakieś nieporozumienia pomiędzy partnerami, w pracy, z bossem, z przyjaciółmi, w związku waszym małżeńskim czy partnerskim, czy też nawet i z sąsiadami, to wszystko można po prostu wyprostować, bo Merkury jest planetą komunikacji. No wszystkie papiery możemy urzędowe do przodu posunąć od 9. Wcześniej Przeewaluować. O Boże, jak mi ciężko to przyszło. Przeglądnąć dokładnie, żeby później nie było znowuż problemów. Ale możemy to wszystko posuwać do przodu. Sprawy prawne, urzędowe, jakieś finansowe, sprawy związane z dokumentami. Najlepiej właśnie robić to od 9, kiedy już Merkury wchodzi na drogę prostą. Jowisz jest w trygonie z Plutonem. Jowisz to jest planeta szczęścia, dobrej fortuny i dobrej ręki. A Pluton jest no niestety naszą czarną planetą, naszych czarnych stron. I tutaj Jowisz da piękne światło do Plutona i wówczas te złe nasze strony mogą być naprawione i wejdziemy na pozytywną po prostu drogę. 12 mamy nów księżyca i to w wadze. Waga lubi równowagę, czyli balans. Więc tutaj piszemy nowe intencje, bo jest nów księżyca. Wypisujemy na karteluszkach to, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć. A nasze cele, nasze pragnienia, nasze marzenia. I na końcu czytamy. Czytamy, a na samym końcu palimy. Palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat zaczną nad tym po prostu pracować. No, Saturn 22 jest w sekstylu poczwórnym z Uranem, a Uran to planeta niespodzianych. I tych dobrych, i tych złych. A Saturn, jak wiecie, jest karmiczną planetą. No, jednak ten sekstyl może nam w jakiś sposób pomóc. Jeżeli zrobiliśmy dobrze, to nas wynagrodzi. Saturn po prostu będzie wtedy o to walczył, ale też będzie walczył, aby nas ukarać, jeżeli coś było nie tak. Więc to mogą być niespodzianki albo dobre, albo złe. 23 Słońce wchodzi do Skorpiona. No, Skorpion jest znakiem bardzo intuicyjnym, więc w tym wypadku, muszę się napić, bo już mi zaschło. <clears throat> W tym wypadku wasza intuicja będzie <coughs> Oj, przepraszam. Wasza intuicja będzie po prostu bardzo wzmożona. Więc zacznijcie jej słuchać. Słuchać swojego głosu i wewnętrznej intuicji. Pełnia księżyca jest 27, moje drogie koziorożce. I tu wypisujemy niechciane intencje, to, czego się chcemy w życiu wyzbyć. Wypisujemy negatywne sytuacje, negatywne aspekty, nawet negatywnych ludzi, których się chcemy wyzbyć z życia. Tych brudów, które nam są po prostu w życiu niepotrzebne. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy. No i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat zaczną nad tym po prostu pracować. No i pierwszą waszą kartą, moje drogie koziorożce, jest śmierć. No śmierć zawsze nas przed czymś ostrzega, albo musi być koniec, żeby był czegoś nowy początek. <coughs> Przepraszam, ale mnie drapie teraz. No i to jest praktycznie koniec zdrowotnych problemów. Ok? Czy też kłopotów. To mogą być kłopoty twoje albo kogoś z twojego bliskiego otoczenia, bo jak zawsze wam przypominam, to są karty ogólnikowe, generalne, więc mogą się tyczyć was albo kogoś z waszego bliskiego otoczenia. Nigdy wszystkie koziorożce nie będą przechodzić tego samego. Ok? W każdym bądź razie śmierć ci mówi, że jeżeli masz, czy będziesz miał jakąś operację, czy też nawet i zabieg, to nie masz się po prostu czym martwić, bo to przyniesie po prostu ze sobą dobre rezultaty. Mogą zaistnieć jakieś małe komplikacje, ale poprzez dłuższą rekonwalescencję czy rekuperację, to ten problem będzie po prostu też pozytywnie rozwiązany i twoje zdrowie się, czy też osoby z bliskiego otoczenia, bardzo się po prostu poprawi. Niesamowicie się poprawi. Tym bardziej, że właśnie następną waszą kartą jest magik. Magik, czyli macie w rękach to, co powinniście mieć. Magik wam we wszystkim pomoże.
I ona ci tutaj, magik ci po prostu mówi, że ta sytuacja, czy też propozycja, albo i plan nie jest obiektywnie przeewaluowany. Po prostu przeanalizuj wszystkie fakty i uważaj. Bądź po prostu uważny. Jeśli chodzi z kolei o związek, to jeżeli masz zamiar się po prostu pobrać, czy też zrobić zaręczyny, albo po prostu przyrzec sobie nawzajem coś, czyli ślub, wesele, to karta ci mówi, żebyś nie podejmował pochopnych decyzji, jeśli chodzi o związek. Po prostu przeewaluuj wszystko za i przeciw. Ok? Tak ci karta mówi. Czyli jeżeli podejmiesz decyzję za, karta ci w tym po prostu pomoże, bo masz wszystkie te narzędzia, które ci są potrzebne. Jeżeli dojdziesz, podejmiesz decyzję na nie, to też masz do tego otwartą drogę, bo masz wszystkie te narzędzia, którymi po prostu musisz mądrze operować. Czyli są za i przeciw. Przeanalizuj to wszystko, ok? Szóstka kijów, ale odwrotnie. Tak by było zwycięstwo. Ale tym, ponieważ jest odwrotnie, to zwycięstwo jest po prostu odwleczone, że tak powiem. Masz koło siebie bardzo nieodpowiedzialnych przyjaciół, bo nigdy praktycznie nie dotrzymują słowa. Oni też mogą ci szykować jakieś nawet problemy albo i kłopoty. To uważaj, po prostu uważaj. To może być też ktoś z bliskiego otoczenia.
I uważaj, jeżeli jedziesz na jakąś wycieczkę, czy też w podróż, to ta podróż, czy też wycieczka nie przyniesie ci żadnej satysfakcji. Ok? I dalej to chodzi. Ja powinnam już to dawno... O, proszę. No, następną jest Król Mieczy, ale też odwrotnie. To jest osoba starsza, po 45 roku życia i wyżej. Praktycznie mogę powiedzieć, że nawet po 50. Czyli 50 i wyżej. Ta osoba może też właśnie szykować dla ciebie jakieś problemy, czy też kłopoty. To jest bliźnięta waga wodnik albo strzelec lew baran, bo reprezentują i jednych, i drugich. Możesz też ponieść i straty finansowe przez tą osobę. Czyli bliźnięta waga wodnik albo strzelec lew baran. Także uważaj. Albo to może być ktoś, kto ma te dominujące znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Uważaj, bo możesz doznać od niego krzywdy. Krzywdy mentalnej, emocjonalnej, a nawet i fizycznej. A również możesz i ponieść straty finansowe, ok? Także miej się po prostu na baczności. To jest osoba, która po prostu lubi mieć nad wszystkim kontrolę, a zwłaszcza nad tobą też. To jest osoba bez skrupułów. I jest rzeczą dla niego bardzo ważną, żeby nad tobą trzymać kontrolę i nad innymi też. Nie podoba mi się, ale co ja zrobię? Ósemka monet, ale odwrotnie. Jeżeli pracujesz, to mogą być jakieś problemy albo nawet i kłopoty w twoim miejscu pracy. Może nawet dojść do tego, że będziesz musiał się sam zwolnić albo po prostu szukać nowej pracy, albo mogą cię przenieść na niższe stanowisko, niższą pozycję w tej pracy, którą wykonujesz.
I w tym wypadku możesz stracić też finansową stabilność. Finansowo możesz stracić po prostu bardzo dużo pieniążków. Ale ostatnia karta. Rycerz kielichów. To jest początek nowej miłości i nowej przyjaźni tak samo, czy też partnerstwa. Ale też może oznaczać koniec jakiegoś związku, partnerstwa, czy też przyjaźni, czy też jakiejś znajomości twojej albo kogoś z twojego bliskiego otoczenia. No i ktoś z twojego bliskiego otoczenia, mężczyzna, pojedzie w daleką podróż albo w podróż, no nie musi być daleka, ale podróż. Także to by było tyle, moje drogie koziorożce, i waszym aniołkiem na miesiąc październik jest Mystic. I Mystic ci mówi: podążaj wciąż naprzód i nie przyjmuj odmowy. Oczekuj cudownych rozwiązań. Proszę. Mystic to jest twoja karta, aniołek na miesiąc październik. No i przesłania anielskie Doreen Virtue. Druga wasza karta. Zobaczymy. Ok. Prawo przyciągania. Proszę. To jest wasza karta na miesiąc październik. Przesłania anielskie. Prawo przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swoich myśli i napełniania ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Proszę. Prawo przyciągania. No i to by było tyle, moje drogie koziorożce. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za polubienie mnie. No i oczywiście dzielcie się też mną. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zrobić. Proszę mnie zaprenumerować, polubić i też się dzielić z innymi.
Dziękuję Wam też za komentarze. Lubię je czytać i na nie odpisywać, więc piszcie do mnie. Na komentarze zawsze Wam odpowiem, mimo że będę gdzieś tam półtora miesiąca w świecie. No i to by było tyle, moje drogie koziorożce. Aha, no taka sesja trwa 20 do 30 minut i kosztuje $20 dla tych, którzy są w Polsce, a $50 dla tych, którzy są poza Polską, poza granicami Polski. Więc robię to przez Skype'a, telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. No i tym sposobem nie jesteście związani z czasem, więc proszę w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić. No i teraz przyjmuję na listę oczekujących od listopada, ale w pierwszym rzędzie musicie uiścić zapłatę. No i to by było tyle. Życzę Wam wspaniałego października. Na pewno będzie piękna jesień w Polsce i tutaj u nas też. No ja tam będę miała na południu ciepło. Nie muszę już, mam nadzieję, że przed zimą zdążę się po prostu przeprowadzić, bo już mam dość tych zim. No i serdecznie pozdrawiam. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. I jak macie pytania, to zawsze ich pytajcie, a dostaniecie odpowiedź. Zwracać uwagę na znaki, jakie są Wam dawane. I to by było tyle. Dziękuję. Do widzenia.